Pan radny Filarski prosi o głos. Proszę pana.
No ja zacznę swoją wypowiedź od tego, że yy, Panie Starosto, Panie Radny Waligóra, my co roku mamy spotkanie z komendantem, dysponujemy, przypuszczam, co najmniej takimi samymi danymi, jeśli nie pełniejszymi, bo dotyczą one tylko i wyłącznie działalności i stanu bezpieczeństwa na terenie działania komisariatu w Kobiernicach i jest to co roku takie spotkanie poświęcone tej tematyce.
No i o to chodzi.
Ale jak słusznie wszyscy zauważyli, nie temat bezpieczeństwa jest przedmiotem tych rozmów, ale temat sposobu czy stanu własności co do wykorzystania budynku, który znajduje się w Kobiernicach. I w tym kontekście mam, zanim skończę, tylko jedno pytanie do pana wójta. Czy pan wójt może pamięta, kiedy przynajmniej orientacyjnie mogło być skierowane pismo do policji z tą propozycją, no w zasadzie z zapytaniem o propozycję z ich strony? Tak orientacyjnie.
Na drugi dzień po ostatnim zebraniu wiejskim, które żeśmy mieli w tygodniu. Pani sołtys, który to był?
Czwartek.
Czwartek.
Czwartek było zebranie.
Trzeciego, trzeciego,
Czyli trzeciego października,
Trzeciego.
Trzeciego, czyli
trzeciego
tak?
czwartego,
października.
trzeciego października.
czwartego zostało pismo skierowane do...
No to proszę Państwa, dzisiaj mamy szesnasty. Jeżeli jest tak, jak mówi pan starosta, to w mojej ocenie policja powinna być rzeczywiście zainteresowana szybkością działania, a nie czekać z odpowiedzią już prawie dwa tygodnie i być może jeszcze więcej. I tylko na koniec powiem tyle. Wysłuchałem wszystkich Państwa argumentów z uwagą. Dobrze, że zaczęliśmy faktycznie rozmawiać na ten temat. Żałuję tylko, że nie ma tutaj dla mnie ani śladu merytoryki na chwilę obecną. Słyszymy tylko o groźbie przeniesienia komisariatu, być może zlikwidowania punktu pogotowia, ale nie ma żadnych, dla mnie tutaj żadnych danych merytorycznych, żadnych zarzutów co do samego budynku, co do jego funkcjonalności. Mam nadzieję, że jutrzejsza obecność pana komendanta miejskiego, który też nie jest w pełni władny co do decydowania, co do zmiany sposobu własności tego budynku, nieco wniesie do tej merytoryki, po to, żebyśmy mogli podejmować swoje decyzje w oparciu o fakty, a nie o jakieś tam bardziej lub mniej abstrakcyjne zagrożenia. I tu na koniec jeszcze tylko uwaga taka, bo pani radna Żelichowska stwierdziła, że przedstawiciel zapewni, że tam będzie dalej poczta, że będzie apteka. Przedstawiciel nie może tego zapewnić, choćby z tego względu, że komendanci się zmieniają. On może powiedzieć być może w swoim imieniu. Jeżeli tam Jeżeli, jeżeli ta forma sprzedaży zostanie obciążona w taki sposób, to wszyscy sobie doskonale powinniśmy zdawać sprawę, że wpływa to na wartość takiego budynku. Jeżeli ktoś budynek kupuje z obciążeniem, że przez ileś tam lat musi się znajdować taka lub inna działalność, czyli ta część budynku jest wyłączona z tego, to, to przecież, to przecież to wpływa również na kwotę, która będzie stanowić przedmiot tych dyskusji.
Ale nie musi być cały budynek sprzedany, wiecie.
Tyle. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś z Państwa na ten temat?
Jeśli można.
Czy jeszcze pan radny Wawak? Proszę bardzo.
Jeśli, jeśli mogę, to tylko odniosę się do tego, że y, tak jak dzisiejsza dyskusja doprowadziła do tego, dziękuję, że pan starosta zechciał nam wyjaśnić te, te sprawy tego, pan doktor, że Odrzywołek, że przyjął zaproszenie również, bo rzeczywiście sprawa bezpieczeństwa w szeroko pojętym rozumieniu leży nam na sercu na pewno wszystkim razem, zresztą z tej dyskusji to wynika. Natomiast, no jeśli można, jutro mamy tak konkretnie, czyli jeżeli na sesję przyjdzie pan komendant, to też nie otrzymamy wszystkich odpowiedzi. Więc ja bym prosił tutaj o takie działanie w kierunku tym, żebyśmy skonkretyzowali, co, co należy zrobić. Czyli jest akceptacja Rady, po, powiadomić w jakiś sposób, no tutaj chyba zwrócę się do pani sołtys, mieszkańców, którzy, którzy po prostu będą, znaczy jest tak wstępnie jakby, to, to mówię o w tej chwili o tej sprawie, że jest, chcemy utrzymać jako radni, jako ci, którzy no tutaj chcemy utrzymać bezpieczeństwo, żeby ten komisariat był, a konkrety, no musimy czekać na to pismo, no i ewentualnie jutro, jak będzie pan komendant, co nam przekaże.
Mogę jeszcze dwa słowa?
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo.
Ja tak nie rozumiem, o jakiej merytoryce mówimy. Jeżeli komendant dostaje pismo bądź polecenie, że ma się rozeznać, że sprawa własności jest dzisiaj tym, co ma e, sprzyjać funkcjonowaniu komisariatu, bo tak się teraz zmienia, to, to jego to nie interesuje, co my tutaj gadamy. Czy on kosztuje ten komisariat tyle, czy tyle, czy, czy mamy go zagospodarować, czy nie. To jest sprawa Rady i, i, i państwa, że tak powiem. Przebaczcie, że tak mówię. Jego interesuje, czy jest możliwość kupna bądź innej formy zabezpieczenia tego zadania tutaj w Kobiernicach. Nic więcej. Nie wiem, o jakiej merytoryce pan chce rozmawiać z komendantem. On będzie jutro na sesji i powie pan dwa słowa tylko i wyłącznie. Było pismo, jest taka propozycja, czekał na waszą odpowiedź, tak lub nie, to jest też odpowiedź. I tyle. I reszta już od niego to nie zależy. Natomiast ja mówiąc o tym, że może być apteka i, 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 i poczta, to nie mówię o rozmowie z, z komendantem miejskim, tylko z przedstawicielem Komendy Głównej. Bo to tam się rozstrzygnęło i nie przeszkadza im, że to może funkcjonować. Taka rozmowa była, odbyłem taką rozmowę. Dlatego to już jest wiążące. Stąd sobie pozwoliłem na to powiedzieć, że można by to było notarialnie zawrzeć, gdyby taka sytuacja była, w sensie już merytorycznym. Jeżeli chodzi o te dwa, dwa, dwa...
W żaden sposób nie zmienia faktu, panie starosto, że to wpłynie na cenę.
No przecież to jest oczywiste, no to jest obciążenie przecież.
No niekoniecznie.
No ale może tak być, nie, może tak być, może, no, nie może być, no jak najbardziej może być.
Ale ja panu dam przykład w Szczyrku, gdzie jest budynek też mniej więcej na tych samych zasadach kiedyś tam wybudowany i na parterze jest, jest dwóch właścicieli, jest właścicielem i pogotowie, i Z O S.
Można? Ja tylko chciałam zapytać,
Dziękuję. Proszę bardzo, pan Poprawa.
Proszę Państwa, ja
czy umowa z panem Bittnerem jest na czas nieokreślony, czy na czas określony? Nie wiem. Proszę Państwa, bo można zabezpieczyć interesy pana Bittnera co najmniej na dziesięć lat, no dziesięć lat na pewno. Jeżeli zmienia się, jest, trwa umowa najmu, zmienia się właściciel, dotychczasowy najemca wchodzi w umowę najmu, tylko można, trzeba, jeżeli dotychczasowa umowa jest na czas nieokreślony, można zawrzeć umowę na czas określony, maksymalnie do dziesięciu lat. Umowa musi być z datą pewną i nowy właściciel nie może przez okres dziesięciu lat wypowiedzieć tej umowy najmu.
każdą umowę można, każdą umowę można wypowiedzieć.
Umowa na czas oznaczony z datą pewną nie może.
Dobrze.
Artykuł sześć sześćdziesiąt osiem Kodeksu Cywilnego.
Zostawmy, zostawmy to. Proszę Państwa, do czego sprowadza się cała dyskusja, jeśli chodzi o policję?
Odsyłam.
Co policja rozumie pod słowem standard? Co jest dla nich tym standardem? Jakie warunki muszą być spełnione, aby ten budynek, który na dzień dzisiejszy mieści poza komisariatem policji również inne podmioty gospodarcze, z których trzeba zrezygnować. Musimy sobie zdawać z tego sprawę, proszę Państwa, że standard policji na dzień dzisiejszy to również są pomieszczenia dla osób niepełnosprawnych. Musimy sobie zdawać z tego sprawę, że nikt nie będzie budował windy, wwoził tych ludzi na pierwsze piętro czy drugie piętro, gdzie są dzielnicowi. Prawdopodobieństwo jest takie, że na parterze część pomieszczeń zostanie przejęta przez policję, dlatego że będą potrzebować e, chociażby po to, żeby zapewnić obsługę klienta, która w tak dużym komisariacie jak komisariat w Kobiernicach musi być zapewniona. E, nie będą wpuszczane te wszystkie osoby na teren komisariatu. Więc ja mówię o pewnych standardach, które, które należy wziąć pod uwagę przede wszystkim. E, to jest bardzo szczegółowy program, o, to są określone wymagania, więc jeżeli te wymagania nie zostaną spełnione, to, to dany obiekt nie wchodzi do tego całego programu. I, i to jest istota tego wszystkiego. Ja nie chcę, żeby mi ktoś za pół roku na ulicy powiedział, że ja go okłamałem albo ja go oszukałem. No, powiedzieć można wszystko. Papier jest cierpliwy, proszę Państwa. Natomiast własne interesy można jeszcze w jakiś inny sposób zabezpieczyć, chociażby poprzez spisanie umowy przedwstępnej notarialnej i tak dalej. Możliwości prawne jest. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, no chyba zamykam temat. Do, zaczekamy do jutrzejszej sesji, jeszcze jak pan komendant przyjedzie. Przechodzę do ostatniego punktu.